Cześć. Jestem dzisiaj na łąkach naszych takich torfowych. Chociaż to nie jest do końca łąka torfowa, z tego względu, że tutaj podłożem, podłoże pod tym jest dosyć takie piaszczyste, a tylko w niektórych miejscach jest taki lity torf. Niemniej jednak na wierzchu jest to ziemia dosyć taka e, organiczna, żyzna, czarna. No i to fajne tutaj jest e, takie no, stanowisko do uprawy traw. Jak pamiętacie, tutaj na tym polu w tamtym roku sieliśmy pszenicę, którą zebraliśmy na no, kombajnem normalnie skosiliśmy. Niestety nie było dużego plonu, około trzech ton z całego areału, znaczy no z hektara na całym areale średnie. Także jak na takie stanowisko to dużo i niedużo. No my się cieszymy, bo słomy żeśmy <laughs> przynajmniej narobili, więc to jest pozytyw. Po tym ściernisku oczywiście Klejdon, wylewanie gnojowicy. Gnojowicę mieszaliśmy talerzówką, jakiś śmigłowiec tutaj leci. E, mieszaliśmy to talerzówką. Tata tą talerzówkę starał się robić i w poprzek, i wzdłuż. Chyba ze trzy razy, żeby to bardzo dobrze wyrównać. Wiadomo, to nie zakładamy tego na jeden rok. E, trawę mam na użytkowanie pięcioletnie, ale pewnie może być i użytkowane dłużej. Więc, więc no, fajnie jak to jest równo, tak przyjemnie się wtedy kosi. Teraz tak, trawkę jaką siejemy. Trawa łąkowa, anula z dodatkiem premium. Gdzie ona ma ten swój skład? No. Mieszanka odmian, oparta na odmianach e, hartowanych w hodowli roślin Grunwald, grupa I H R i tak dalej, i tak dalej. Powiem szczerze, że uprawiamy tą trawę już nie pierwszy raz i naprawdę jesteśmy z tej mieszanki jako na takie gleby dosyć podmokłe zadowoleni.
Skład oczywiście życice, wiechlina łąkowa, kostrzewa łąkowa, koniczyna szwedzka, życica wielokwiatowa, to żeby szybciej przykryło, festulolium dziesięć procent, tymotka łąkowa, wyczyniec łąkowy i koniczyna łąkowa. I tutaj się schowała nam za szyciem coś, czego <laughs> wy nie widzicie. Mietlica biaława. To jest właśnie ten dodatek plus, w której zwykłej anuli nie ma. Mietlica biaława, trawa, która generalnie w żywieniu krów nie ma najmniejszego sensu, ale na użytkach zielonych, podmokłych powoduje to, że zwiększa bardzo nośność, zdarnienie i można szybciej wjechać jakimś ciężkim sprzętem, żeby to skosić, zebrać i bardzo szybko regeneruje się po takich najazdach. Więc teoretycznie trawka, która no nie powinna być siana ze względu na swoją niską wartość żywieniową, ale ma bardzo fajne funkcje, która no w mieszance wykorzystuje się do tego, żeby, żeby no zebrać tą paszę, no bo co z tego, że posiejemy same życice, jak później mamy problem z wjechaniem, tak? Ta trawa będzie ładnie wyglądać do momentu, w którym nie wjedziemy na tym ciężkim sprzętem. A jak wiadomo, wjeżdżamy sprzętem coraz ciężejszym. Nawet na naszym przykładzie dziewięćset z motylem, przyczepa samozbierająca, potężna. Więc no to musi mieć nośność, tak? Także ja trawę polecam, naprawdę fajna. Dogram wam jeszcze coś z ciągnika. A więc tak, sieję Amazonę. Siedlica, redlica wiadomo, rotek ustawiony na pierwszej pozycji, czyli jak do siewu rzepaku. Docisk na dwójeczkę, bardzo luźniutko, praktycznie tylko, tylko. Za tym zgarniacz sprężynowy i też on jest luźno, tylko, tylko, że dotyka ziemi. No i docisk e, rolkowy, akurat ten ustawiony mam na przedostatni otwór, więc dosyć tak konkretnie dociska. E, co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Tak, brona ustawiona na jakieś cztery centymetry. No i wał za broną, który kształtuje tutaj teren ugniata.
Bardzo płytko, z dmuchawą na deczko wyższych obrotach, z tego względu, żeby wydmuchiwało trochę nasionka, żeby te nasionka były w całym profilu, na całej szerokości. To jest to, no, deczko widać, jak one tutaj się znajdują. E, I co chcę, to zostawić, nie wałować. Wiadomo, tam gdzie wjadę później będą kępy, tam nie będzie pewnie wyjścia, trzeba będzie to przycisnąć. Ale na teraz tutaj, gdzie mamy to dosyć intensywnie uprawione, chciałbym to zostawić i nie wałować tego. E, mamy dosyć dużą suszę, jest sucho. Tutaj co, co nasionka leżą, jest ziemia zagęszczona, będzie podciąg, powinno to zapewnić dobre wschody. A ta ziemia, która jest wyżej, z biegiem czasu się na pewno zacznie osypywać, no i przykrywać nam te siewki, co powinno zapewnić lepsze zimowanie, moim zdaniem. Przywałować zawsze zdążę na wiosnę, takie jest moje zdanie. Wyrównać to dodatkowo, tak i tak po zimie takie gleby organiczne powinniśmy wałować, więc może nie, lepiej nie pchać się teraz w koszty i, i tego nie robić. No nic, biorę się do pracy, bo tu jeszcze parę hektarów mi zostało. Łukasz, ty stąd kurwa nie wyjedziesz. Nie wyjedzie stąd Łukasz, kurwa.